Siemanko, wyłączę to. O, dobra, bo zapomniałem.
This charm is stronger than I had thought.
I zaczynamy nowy odcinek.
They do not want anyone getting in.
Wiemy już, co zrobić z tym kurestwem. Tak wiem, jestem głupi. Ale sobie chcemy sprawdzić. Tylko, co teraz? No, dobra, łazimy. Sprawdzimy, czy tutaj wszystko zebrane zostało. Zostało.
Revelio.
Revelio sobie damy. I teraz damy tego Wingardium Leviosa.
Wingardium Leviosa.
To to zostawimy tutaj. I teraz kurwa patrzę na to. Wiecie, jaki był myk? Ja o tym czarze w ogóle zapomniałem. Hmm. Nie to, nie to. Nie to. Nie to. Nie to. Czyż to kurwa było? To było to? Nie. O, to było to. Patrzę na to.
Levioso.
Leviosa. Trzeba było użyć. O, i teraz kurwa nalejcie, się wspinamy. No, trudna zagadka.
Revelio.
Mógłbym gdybać, kombinować, ale dawno nie grałem.
I need to find a way into the gatehouse to open the gate for Natty.
Dawno nie grałem, no i jakoś tak się stało.
Confringo.
O tym rozjebiemy. Se pójdziemy tędy. E, Leviosa mogę użyć, ale z tamtej strony. Aha, chyba nie z tamtej strony. Czyli z tej strony. Ale jeszcze sobie zobaczę, co tutaj jest w sumie.
Revelio.
Wór złota. Wielki wór.
Dead end. Must be another way in.
No, na bank. Tędy oknem. Heh.
Wingardium Leviosa.
Kurwa, hopie. To to je łatwe akurat. To nie na YouTubie oglądałem. Cyk i powinniśmy otworzyć, ale się nie da. Aha. No to chuj. Jak się nie da, to się nie da. Ale przynajmniej przyciągnąłem tą skrzynię. Tak?
That looks as if it might raise the gate.
To to chodziło. No i nigdy nie dotrze. Oho. No dobra. To będziemy ją pchali. Naszym zaklęciem Depulso.
Depulso.
Otwarte masz, Andrzej. Chyba już. No znaczy, kurwa, było jakieś takie zaklęcie chyba jeszcze, które czas zatrzymywało, czy... A, Glacjusz. No to Glacjusza.
Depulso.
Glacius.
No i zamrożone, no i elo. Powinno stać, nie?
Depulso.
<laughs> To jest dopiero magia.
Glacius.
Magia kina. Dobra, ale to nie zadziała. Na długo. Myślę, że już przeszła. Idziemy do tej warowni. Otworzyliśmy bramę główną, ale... Aha, ale ona nadal tutaj se stoi i wyczekuje, jakby nie mogła przejść, nie? Czyli musi być zaklęcie jakieś. Ale wiosną? Też? Czyżby?
Glacius.
Nie to.
Depulso. Levioso. Wingardium Leviosa.
No i chuj stoisz. Serio, nie działa. Dobra, jakie tutaj mamy zaklęcie? To jest pokój życzeń, to nie. Reparo też nie. To też nie. Może to, a to jest to kontrol.
Depulso. Levioso. Wingardium Leviosa. Arresto Momentum.
A, może to. I teraz hop, szybko. Nie, zamknąłem. No nie.
Depulso. Arresto Momentum.
Arresto momentum i przechodź, kurwa, nie. Idziesz tu czy nie? No jak ona ma przejść? Ona jest głupia. Ona jest w chuj głupia. Dobra, macie tu jakieś obiekty, żeby to zablokować?
Revelio.
Ale homora, o. Pierwszy poziom? Czy nie? Kurwa, nawet kłódki się nie da otwierać w tej grze, co jest?
Wingardium Leviosa.
No, co jest?
Revelio.
Czy to spadło?
Wingardium Leviosa.
Nie wiem, może coś pomoże, kurwa.
Depulso. Levioso.
Nie to. To stop.
Arresto Momentum.
Oj, bo ty będziesz lewiosować. No chcę to otworzyć, ale się nie da, no. Jakiś drugi poziom, czy chuj wie co? Może nie jestem gotów na tę misję. A może trzeba z dołu zrobić.
Arresto Momentum. Depulso.
Hmm. Ty, a może ja ciebie przerzucę po prostu Leviosa.
Wingardium Leviosa.
We could get past this gate instantly.
Chociaż powinno to pójść do góry, jak ja sobie. To jest magia, magia świąt. No to była magia świąt, nie? Ja tego kuwa nie rozumiem. Poczekaj chwilę. A se kurwa coś zobaczę. Problemy Najmana. No tą skrzynką by trzeba było to zablokować. Ale może nie depulso, tylko kurwa tym... Nie ma depulso. Nie no, kurwa nie wiem. Dobra, namyśliłem się, depulso będzie git. O, albo te skrzynki.
Revelio.
No jednak nie. Ty, a tam jest kurwa jakaś kutka. To też jest kutka. Dobra, to chuj nie, to spróbujemy tak.
Depulso.
I tam jest coś.
Revelio.
Aha.
Wingardium Leviosa.
Chyba że potrzebujemy, czekaj. Jebnij tym, se weźmiemy to.
Depulso.
Depulso, depulso i to.
Accio.
O, i działa. I teraz idziemy na to i tam jest skrzynka.
Well done. I will be right up.
Jak gdybyś kurwa to było osiem razy ten.
I knew you could do it. This way. I will get the door.
Trzeba Revelio używać.
Alohomora.
Ona miała Alohomorę.
Revelio.
That is the main keep. My guess is that we'll find Harlow and the letter inside.
Dobra, mieliście rację, oszukiwałem.
We'll need to be careful once we get...
I hear them.
Zobaczymy na YouTube.
Kurwa, Cerber. Ja mi pedigree dawała na Chikuleja, nie? Zaraz jej zajebie. Tylko mi kurwa puszczą.
Highwing.
Do you know that hippogriff?
No, ale nim dojebie.
Very well.
Tylko zmienię czar.
New plan. I get the evidence and you free that hippogriff.
Mhm.
Agreed? This is our chance. Go!
No poczekaj sekundę.
Ugh. Blast it! There's gotta be another way to get up to the roof.
No, pokazujesz mi ją, okej.
Somewhere.
Ale odwracasz uwagę od skrzynek, które gdzieś muszą być.
Revelio.
Na przykład tam.
Beasts were made to be skinned and eaten.
A nie. Dobra, żartowałem. Tam jest tamta skrzynka, to nie, tam jest skrzynka. Dobra, czyli wchodzimy tędy na pajaca.
I hope Natty stays out of trouble.
No i po drewienku. Chyba że tędy. Tędy też się da, okej.
Revelio.
O, wy kurwa myślicie, że ja się z wami będę pierdolił? Tance. Tam jeszcze coś jest, ale nie wiem, czy to mogę zebrać.
Not the safest place to sneak into.
Tutaj na skrzynkę. Pan skrzynka. Trzeba go rzucić.
Wingardium Leviosa.
You can feed a beast, or it can feed you.
Chyba rzucony.
I prefer the latter.
Chyba rzucony.
Wingardium Leviosa.
Co ty kurwa, czarować nie umiesz. Skrzynka musi po czymś być. Dobra, trochę bliżej.
Wingardium Leviosa.
I kurwa, na odwrót. O. O, jebnij ją tak. No i dobre. Kurwa, teraz to nawet bez tego. Dobra, czary trzeba zmienić. Mm, Confringo. And to. And to. And tamto. E, ziomuś.
Confringo.
Spadł? Spadł. Cichutko.
Protego! Incendio.
Incendio.
Now you're just getting on my nerves.
Accio. Depulso.
So very.
Incendio!
Heh. Co ty? Co ty tworzysz?
Protego!
Confringo. Incendio.
Is that the best Reducto?
Accio.
And I haven't even had my tea yet.
Depulso.
Reducto!
Accio.
Protego!
That's proper feeble, that is!
Confringo!
Confringo. Incendio.
You will. You'll need to be quicker than that. Incendio!
No dobra, weź spierdalaj. No, no i tym sposobem mamy łuk. Eliksira żeśmy dostali. Tutaj nic ciekawego nie ma.
Alohomora.
Tym jestem dobry. Gdzie ten zamek? A, tu. O, mamy zamek. No i przerwa. Przerwa, bo mi się natchnienie kończy. Sekunda. Nowe zaklęcie. Zaklęcie do pamiętniczka można być. trzynaście eliksirów. Jest dobrze. A jeszcze coś będę musiał sprawdzić, wiecie co? Może czy rzeczy, bo to jest dosyć ważne. Mhm. Mój kanał, aha, nie zacząłem. Dobra, ile tego nagrania? czternaście minut. Dobra, to wrzucam to. A w następnym odcinku będziemy wchodzić na dach. Krótko, ale wiecie, no, oglądacie, czy... A, dobra, czyli jednak musimy wejść na ten dach. No to wkładamy mikrofon. Mikrofon, kurwa, włożony. Poprawić mikrofon, no i teraz można grać. Włazimy jak do paszywa. Ej. Szukamy pokoi naszych, ej.
Revelio.
Morwę intruzów mamy. Chyba się z wami dzisiaj pożegnamy. Zablokowałem się na łóżku na grobie.
I hope Natty's having an easier time of it.
Powiedz historię sam sobie.
Zamek poziomu drugiego, no to tam nie przejdę, no nie ma szans. Ale oni wiedzą, że ktoś może nie zdać tej Alohomory i nam tutaj Predatora da.
You're going home in a wooden box!
Chopie, co ty
Levioso!
Accio.
pierdolisz?
Incendio. Confringo.
Ja trzymam na dwa strzały.
You will not survive this fight!
Co ona pierdoli? Ej, ty!
Protego!
Po tego hop.
Confringo!
Confringo.
Depulso. Pathetic.
Dobra, trzeba użyć naszą tajną broń.
Levioso.
Levioso!
Incendio. Confringo.
Na dwa hity.
No! Levioso!
Co kurwa no?
Accio.
Chodź tu, Accio, kurwa.
Levioso.
Teraz będziesz latać.
Poppy time.
Incendio. The beasts are safer now.
No. Co napierdoliła? O jakimś porządku w pokoju? O, i teraz.
Alohomora.
To, że nie posprzątałem, to było trzy? No i ekspert, ekspert w łamywaniu trzech. Tego. Hmm. Trop dalej. Chujowa ta loteria. Bo masz kurwa jedną szansę na jedno opakowanie. Najlepiej kupywać w butelkach. Mikrofona trzeba poprawić. Muszę coś zjebało, okej.
Revelio.
Pan Revelio. Wejdź na dach, wejdźmy na dach. Ty, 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 ty. Złoto sześć, ale już nie wyjdę. A jednak. Tutaj mamy fajne drewno.
Confringo.
I tam mamy skrzynkę. Kurwa, komnata skarbów. List. I skrzynia. Niebieskie okulary z czterema szkłami. No. Vision Express. Polecam. Jestem na dachu.
Highwing. It's all right. There we go.
O, ma dwa.
<sighs> There you are.
Come on.
Alohomora.
Hurry!
I chuj. Straciła szansę, bo co, bo sama tego chciałaś. O kurwa, znają takie zaklęcia? Ale ładny przechwyt. No, sekundka, sekundka. Kurwa. Dobra, muszę za nim podążyć. Lecz wzniosło skrzydł.
Ho! Ho!
Szybko to lata strasznie. Fajnie w sumie. A też zbijamy balony na tym, czy nie?
There's the Hogwarts Express. Must be returning from an unscheduled run.
Jakiś nitro się tu daje. No my musimy za tym pociągiem, ma obstawę. Pociąg ma obstawę. Mi się wydaje, że jeszcze szybciej się da latać na tym, no ale dobra. Wyjdziemy z tego dymu, bo to
Aha!
nad wodę mnie wzięła, żeby pokazać, że tu można ryby łowić.
I wonder if anyone can see us from the castle. This is amazing!
It's incredible, isn't it?
A gdzie są piraci z Karaibów? Ale tego hipogryfa bym przygarnął, fajnie jakby go dali za misję. Myślę, że go dadzą, no ale zobaczymy. Ja cię kurwo złapię.
<laughs> How exciting.
It was exhilarating, wasn't it?
Co ty pierdolisz?
<laughs>
Przecież to kurwa
There was no need to worry. I had it all under control.
pierwsza lepsza była.
Were you?
Summoned it straight out of. I will say, I did not expect to see him cast the killing curse at us. He won't forget this. Be on your...
Of course.
That Rookwood's looking for a phoenix. <laughs> Not sure where he will find one.
But it also included Harlow, enough to connect Harlow to the crimes. I shall deliver the letter to officer. Now, tell me, where did you meet these hippogriffs?
I've only met Highwing before. Poppy introduced us.
Poppy Sweeting knows a hippogriff. <laughs> Of course she does. Poppy will be relieved to know that Highwing's safe. I came to the right person for help. My mother will be worried. I must go. Seek me out soon. I shall have...
Ty odlecisz, a ja go złapię. Bo po co latać, jak można hipogryfa mieć? O. Aha, czyli odblokowano, ale to tam chuj, czekaj. Nowe gniazda, mhm. Ale w nie... Dobra, przypuszczmy, że je mamy we trzy. Włącz galop, zejdź, odlecz, zejdź.
I have learned of a wizard who is being harassed by Harlow. He may be able to provide the evidence we need to take Harlow down.
Dobra, czyli mam, jej w to, mam ją w torebce.
We should speak with him together. Meet me at his home.
No i to tyle na dzisiaj. Jutro kolejna część. Mała.